Hej, hej, ja jestem Carmela i mam dzisiaj dla Was coś naprawdę fajnego. Pokażę Wam, jak sprawić, żeby Wasi simowie wyglądali jeszcze lepiej. Jeśli znudziły Wam się dostępne sylwetki, a miały prawo Wam się znudzić, bo nie mieliśmy żadnych nowości, jeśli chodzi o sylwetki, no to kochani, dzisiaj właśnie pokażę Wam, jak to naprawić, jak odświeżyć Waszych simów. Z pomocą przyszła nam twórczyni modów, która nazywa się Miiko, udostępniła nam 5 swoich presetów. Presety to jest coś takiego, co daje nam większą możliwość w tworzeniu. Możecie na przykład pobrać presety do twarzy, do modelowania twarzy, możecie pobrać presety do ciała, do sylwetek, także jest tego naprawdę sporo dostępnego w internecie. Ja Wam dzisiaj pokażę 5 takich presetów, które będą modelować ciała Waszych simów. Pierwszy z nich to będzie Kenny. Kenny, czyli ten fioletowy. Jak widzicie, sylwetka się trochę zmieniła. Amelka miała wcześniej tę podstawową sylwetkę, tylko z lekko powiększonym biustem i biodrami, a gdy dałam jej sylwetkę Kenny, no to tutaj widać, że zmieniły się biodra, tu się zrobiło takie uwypuklenie i myślę, że wygląda to naprawdę fajnie. Jeżeli chcecie się jeszcze bardziej pobawić, to oczywiście możecie. Ja proponuję zawsze tutaj zmniejszyć trochę te umięśnienie i podkreślić, dodać jej troszkę kilogramów, to będzie wyglądać jeszcze fajniej. Także możecie się też bawić tymi suwakami, wybierając każdy z tych presetów i uzyskać zupełnie inny efekt. Możecie wykorzystywać preset plus dodatkowo jeszcze sami coś dołożyć od siebie, na przykład powiększyć biust, czy jeszcze bardziej powiększyć biodra. Presety to jest coś naprawdę świetnego, co da Wam niesamowitą ilość możliwości w kombinowaniu z sylwetkami Waszych simów. Lecimy z kolejnym presetem i kolejny preset nazywa się Mai, to jest właśnie ten lekko zielonkawy i powiem Wam, że ja ten preset bardzo, bardzo lubię. Jest znacznie kształtniejszy tutaj, jeśli chodzi o biodra, niż ten, który zazwyczaj wybierałam. Biodra są owszem szersze, ale i są też takie pięknie zaznaczone, zarysowane ślicznie, by to wyglądało w obcisłej sukience. Oczywiście powiększyłabym również trochę piersi, żeby była bardziej proporcjonalna, ale z mniejszymi piersiami też to wygląda bardzo, bardzo dobrze. I kolejny preset, jaki tutaj mamy, to jest preset Sirina. I ja ten preset też uwielbiam, ponieważ on nam bardzo wydłuża nogi. To jest preset, który właściwie sprawia, że simeczki mają znacznie dłuższe nogi. Spójrzcie sobie na przykład między tym presetem. Widać, że tutaj nogi są krótsze niż w tym. Tak samo w tych oryginalnych presetach w grze, no on wydłuża. Robi Wam po prostu nogi do samego nieba, więc naprawdę simeczki będą się w nim cudnie prezentować. Możecie również troszeczkę zmniejszyć umięśnienie, no i dodać trochę kilogramów i ta sylwetka robi się taka na maksa, kobieca, apetyczna i taka okrąglutka. Możecie też powiększyć biust. I teraz ta sylwetka jest jeszcze kształtniejsza, więc naprawdę macie masę możliwości z tymi presetami, nowych możliwości, bo nie uzyskacie takich kształtów korzystając ze zwykłych sylwetek, które mamy w grze, dlatego ja jestem fanką tych presetów. I lecimy z kolejnym. Ten ma troszkę krótsze nogi, Ale ma naprawdę fajną sylwetkę. Tylko tutaj również proponowałabym zmniejszyć tę masę mięśniową, no i dodać trochę kilogramów i on się zaczyna robić już naprawdę piękny. No powiem Wam, że on wygląda cudnie, ten preset, naprawdę wow. Jestem zachwycona, też bym powiększyła jej trochę piersi. Akurat Amelka to taka simka, na której lubię bardzo kobiece kształty, takie okrągłe kształty, dlatego zawsze jej tutaj te piersi powiększam, bo po prostu mi do niej pasuje większy biust. Ale oczywiście możecie zostawić oryginalny, mniejszy, który też będzie wyglądać dobrze. I chyba Wam nie wspomniałam, że ten preset nazywa się Sophie, także jeżeli chcecie go pobrać, to to jest właśnie preset o nazwie Sophie. I ostatni preset, jaki nam został, to będzie Wania i on jest też cudownie kształtny. W ogóle simki są tak pięknie ukształtowane z tymi presetami. Uwielbiam simowe biodra z tymi modelami sylwetek. Naprawdę są piękne. Oczywiście powiększamy nieco piersi. No i powiem Wam, że nie wiem nawet, czy ten nie podoba mi się najbardziej, chociaż tutaj ta Sirina miała dłuższe nóżki, ale ten też jest cudny, jest tak pięknie wymodelowany. Także no powiem Wam, że odkąd mam te presety, to staram się zawsze robić sobie simów właśnie z nimi, bo wyglądają znacznie lepiej, są dużo bardziej kształtni. Nawet jeżeli zrobicie sobie taką bardzo okrągłą simeczkę, to to wygląda przepięknie, ta sylwetka jest właśnie fajnie tutaj podkreślona, to co ma być większe jest większe i tu gdzie ma być wcięcie w talii, to jest piękne wcięcie w talii, a jeżeli wybierzecie taką figurę i na przykład właśnie zrobicie bardziej okrągłą simkę, to wydaje mi się, że to wygląda no nieco gorzej, bo jednak nie ma tutaj takiego ładnego kształtu tej talii i te biodra też wyglądają inaczej, dlatego ja jestem fanką właśnie tych presetów, pięknie się to prezentuje. Teraz na koniec filmu wrzucę Wam jeszcze zdjęcia z linkami do tych stronek, gdzie możecie właśnie pobrać sobie te presety, także jeżeli jesteście zainteresowani, to zatrzymajcie w danym momencie. Nie mogę Wam tych linków wrzucić w opis, bo YouTube podobno czepia się o linki do różnych stron, więc nie chcę ryzykować. Dlatego teraz właśnie widzicie linki na ekranie. Wystarczy zastopować, przepisać i jesteście na stronie, z której możecie pobrać te presety. Dajcie znać, co o nich sądzicie, czy pobierzecie, a może już z nich korzystacie. Jeśli chcecie mi polecić jakieś mody do przeglądu na kanał, jeżeli chcecie się czymś podzielić, to również możecie pisać w komentarzach. Mam nadzieję, że ten mini poradnik, przegląd Wam się spodobał. Zapraszam do komentowania, łapkowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie, no i cześć!